Witam wszystkich. Cześć. Odcinek osiemdziesiąty już z Papa's Pizzerii cztery w piątym dniu naszego maratonu za osiemset subów. Z tym maratonem to już rozpoczęliśmy jakby drugą połowę. Nie? Drugą połowę, drugie cztery dni. Oczywiście Pizzeria cztery jako pierwsza. I z tą pizzerią teraz tak wypaliłem więcej odcinków, żeby ją jak najszybciej skończyć, nie? I żeby nie mieć problemu, jakby się, nie wiem, coś tam stało. E, nie powiem co, żeby się nie, nie szykować na to. Little Edardo. Ok, czyli u Little Edardo sobie zapiszemy, że trzy gwiazdki będą do zdobycia po tym dniu. Koper przyszedł, super. No to Koper, zamawiaj. Ok, jeszcze mogę zrobić zamówienie Little Edardo. No i koperowa pizza. O, Mary. O, Hugo przyszedł. Dobra, czyli tak, ta pizza gotowa. Ta pizza gotowa. Tutaj wiem, że zaraz będzie następna gotowa, więc już wstawimy inną pizzę. Ok, to będzie gotowe. Ta jeszcze musi się grzać i grzać. Ok. Hugo. Jak tam nasze pizze? Ok, jeszcze się grzeją. Ale widzę, że zaraz będzie jedna gotowa, więc poczekam na nią.
Gitara. To już w ogóle jest siódma pizza. Zawsze mam wrażenie, że te odcinki w pizzerii mi bardzo szybko lecą, bo przy trzeciej minucie na odcinku już mam siódme zamówienie od klienta. Okej. Teraz będzie zamiana kolejności, nie? Trzecie zamówienie wyjdzie po piątym. Ok, jeszcze się grzeje. No to weźmiemy ostatnią pizzę. I teraz, no, cztery minuty odcinka, a ja już wszystkie dziesięć pizz mam zebrane. To zaczynamy. Taylor. Ok, osiemdziesiąt procent. A no tak, koper. Koper, koper, koper. Gdzie ty tu jesteś? Tu. Okej, pizza nie jest zgrzana tak jak trzeba. Franco, zrobimy dla ciebie pizzę. Jeszcze raz dzisiaj tak pepperoni ułożę, nie? Dla naszego e, Czaka. Czyli w sumie trzy razy dzisiaj tak jest ułożone. Tak uła- dwa razy ułożyłem, jeszcze raz ułożę. ułożę. Oczywiście nie jest to proste krojenie, ale co tam? O, sześćdziesiąt procent. sześćdziesiąt procent. Pewnie dlatego jest tu wykrzyknik obok Sarczwana, bo on jest bardziej wymagający. Czyli tylko u Little Eduardo mamy na nową gwiazdkę. Tu się jeszcze grzeje. Okej. O, już nie wyszło z tym, z tu. Tu się grzeje. Świetnie. Przynajmniej jak wydawałem pizzę, no to coś się w piecu grzało, nie?
Widziałem to, że ta pizza zaraz będzie gotowa. Od razu się cofnąłem. I pizza czeka. Okej. To dla Franco. Ja najpierw jednak wezmę pizzę tą. Raz w tej w tym sezonie pizzerii mieliśmy sto procent za bake, ale tylko chyba jeden raz. Jeden, jedyny raz tam było sto procent za bake. Tutaj nie mamy sto procent za top po raz kolejny. Niby się wydawało, że ta klasa już jest taka łatwa, że nam ładnie i wychodzi, a jednak są e, niepowodzenia. dziewięćdziesiąt procent. Super. Ciekawe, czy jest... Chyba mogę zrobić sto procent za czekanie, ale to jest ciężkie, żeby to zrobić. sto procent za czekanie przez cały dzień. Chyba jest to wykonalne, ale nam się to nie udaje. O, fajnie. Akurat tą pizzę teraz miałem zamiar wyciągnąć z pieca i idealnie nam się zgrzała. Jest ok. Jestem w stanie zrobić sto procent za bake i inne te wysokie quality też. trzydzieści pięć już. Było sto osiem, sto pięćdziesiąt osiem, mamy sto trzy jeszcze. Ok. Do zobaczenia w odcinkach następnych. To był odcinek osiemdziesiąty. Cześć.